Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was w króciutkiej informacji odnośnie Heroes 3. Powstał nowy dodatek dzisiaj dokładnie. No i właśnie dodatek, no wczoraj dokładnie się ukazał, ale to z wczoraj na dzisiaj dokładnie się pojawił. No pojawił się właśnie nowy dodatek Horn of the Abyss, nowa wersja, który we wcześniejszej wersji dodał tam nowe miasta, oddychanie jednostek, aż 16 nowych artefaktów. No i plus tam, nie wiem, mnóstwo obiektów na mapie, mnóstwo nowych w ogóle budynków i w ogóle. A ta nowa wersja jeszcze dodatkowo wprowadza nową jednostkę, nowe obiekty na mapie, kolejne, nowy artefakt składany, nowe obiekty dekoracyjne, no i wiadomo, poprawki różnego rodzaju. Myślę, że za niedługo możecie się spodziewać, zagrajmy z tej mapki. Myślę, że ją nagram. I myślę, że ze wszystkich nowości, co oferuje teraz Horn of the Abyss, najlepszą jest właśnie największy rozmiar mapy, mapa Giant, która jest chyba czterokrotnie większa od mapy XL, więc mapa jest ogromna, gigantyczna. Polecam wam. No i to by było na tyle, to była taka króciutka informacja. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Na razie, trzymajcie się.